Witam tu, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Dzisiaj chcę pograć nowym deckiem Ignatiusa. Jest to deck do grania, czy też przeznaczony do grania w standardzie. W ołtarzu życzeń kupiłem sobie w końcu 4 zaklinaczki, tak się zastanawiałem, zastanawiałem i w końcu je kupiłem, więc no mam 4 razy zaklinaczkę, wydałem dość sporo dzikich kart na te zaklinaczki. Okej, co w tym decku się znajduje? To jest naprawdę spoko deck, takie naprawdę fajne combo stworów połączone z pasywką Ignatiusa, które daje naprawdę masę możliwości na zadawanie obrażeń bohaterowi przeciwnika w połączeniu na przykład z Tygodniem Umarłych i z Niewolnikiem Nienawiści, to naprawdę daje nam no, spore możliwości, plus ten koleś, który gdy wchodzi na pole bitwy i na tym polu znajdują się już dwa demony, więc to po wejściu na pole bitwy odrzuca on kartę z ręki przeciwnika. No i oczywiście to się wszystko kombi z pasywką Ignatiusa. Jeżeli mamy wylewelowanego go do 5 punktów przeznaczenia, to wtedy zadamy takie, zagrywając tego stworka, zadamy 2 punkty obrażenia przeciwnikowi. No naprawdę wydaje się być dość ciekawy ten deck. Nie grałem nim szczerze jakoś dużo, no, zagrałem może z 5 czy 6 gier tak przed nagraniem tego odcinka, więc w sumie jeszcze się chyba tego decku uczę, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, jeszcze jest przy okazji oczywiście spora ilość łutów szczęścia, które też w jakiś sposób potrafią zadawać i wyrzucać, zadawać damage i wyrzucać karty z ręki przeciwnika. No i też z biblioteki, na przykład jak Egzorcyzm Garanta. Okej, co to jest? 4 razy Wielkie Łowy, 4 razy Tydzień Umarłych, właśnie po to, żeby ewentualnie zabijać jakieś swoje stwory. 4 razy Maniak, 4 razy Sukub, 4 razy Oprawca Chaosu, który też, gdy zginie w naszej turze, wyrzuci kartę z ręki przeciwnika. 4 razy Niszczyciel to taki po prostu czysty napór, czy też koks do naparzania damage'u, że tak powiem. Zaklinaczka Pustki to jest fajna karta z tą swoją fajną pasywką, zadającą jeden punkt obrażeń wrogiemu bohaterowi. 2 razy Prorok Chaosu to też jest fajne combo z pasywką Ignatiusa, ponieważ gdy przeciwnik ma więcej niż 6 kart na ręce, wtedy będzie musiał odrzucić taką kartę i kiedy taki Prorok Chaosu zginie w turze przeciwnika, to też będzie musiał odrzucić jedną kartę. Rzeźbiarz Losu, on też ze swoją pasywką w jakiś sposób wpisuje się w cały ten mechanizm, powiedzmy, odrzucania kart z ręki przeciwnika, ponieważ gdy przeciwnik odrzuci kartę, to Rzeźbiarz Losu zyskuje 2 punkty ataku. Dalej niewolnicy nienawiści, Jezus Maria, którzy zadają 1 punkt obrażeń bohaterowi przeciwnika, jeżeli jakiś nasz stworek wyląduje na cmentarzu, a do tego może dojść bardzo szybko i naprawdę tych stworów na cmentarzu może wylądować bardzo dużo naszych. Nadzorca maniaków to też stworek, który, tak jak mówiłem, wyrzuca kartę z ręki przeciwnika.
Dalej mamy łuty szczęścia, 2 razy salę zapomnienia do wyrzucania czarów, 2 razy przepaść chaosu do wyrzucania butów szczęścia, 3 razy hołd ręki, 2 razy w paszczy szaleństwa. To też się fajnie kombi, ta paszcza szaleństwa na przykład z niewolnikiem nienawiści, ponieważ gdy mamy jakiegoś stworka na ręce, czy też dobierzemy jakiegoś stworka za pomocą tej karty, to możemy takiego stwora wyrzucić na cmentarz i jeżeli mamy na polu bitwy niewolnika nienawiści, to przeciwnik też dostanie damage. Jeden punkt obrażeń dostanie, bo nasz po prostu stwór wyląduje na cmentarzu. Dalej mamy 4 mosty do jakiejś tam kontroli, 4 razy obozowiska, 3 razy egzorcyzm Garanta i 2 razy Zew Ur Jabata, Jabala, Ur Jabala, to taki koszykarz. 4 razy, znaczy 2 razy w sumie Zew Ur Jabala do zadawania 3 punktów obrażeń. Możemy tej karty użyć w momencie, gdy przeciwnik w naszej turze, czy też po prostu gdy przeciwnik odrzuci kartę ze swojej ręki, to wtedy możemy tego użyć. Okej, to tyle. W sumie 60 kart. To zagrajmy coś tym deckiem. Tak jak mówiłem, jest to deck do grania w standardzie, więc karty, które zostały dopuszczone do base 2 plus serce koszmarów. Okej. Kogo mi to brało? O, matka Namtaru. To może być jakiś... Nie wiem, co on tu może grać. Cmentarze? Kurczę, zaklęcia? Zaklęcia pewnie będzie grała. No pytanie, czy jakieś cmentarze będzie grała. Ostatnio grałem na fajny deck, gościu grał tą Swietlaną, powiedzmy. I ona ma magię, kurczę, powietrza i tam jest to fajne zaklęcie dające stworom chyżość i szarżę. I gościu rzucił to zaklęcie na swojego tego, wampirzego zabójcę, czy jak on tam ma, ten co ma jeden punkt ataku i gdy zadaje damage, to każda jednostka ginie z miejsca. Więc taki wampirzy zabójca z chyżością i szarżą po prostu robi miazgę na polu bitwy, naprawdę. Gościu wszystkie stwory mi nim mordował, więc po prostu byłem w szoku, jakie to jest dobre. Także jak tylko dostanę tą ziomalkę, bo to jest w sumie jedyna ziomalka Inferna, która ma magię powietrza. Także jak tylko dostanę tą ziomalkę, to zaraz sobie złożę taki deck właśnie z tymi wampirzymi zabójcami, czy jakkolwiek oni się dokładnie tam nazywają. I z tym zaklęciem nowym. To zaklęcie jest z tego, z Serca Koszmarów. To jest zaklęcie magii powietrza i daje chyżość i szarżę jednostce. Kosztuje 4 surowce, ale jest naprawdę mega, mega połączeniem z tym kurczę wampirzym zabójcą, naprawdę, Jezus Maria. Wszystko ginie po prostu. On lata po tym polu bitwy jak chce. Dobra, coś takiego. Trzeba się skupić na grze, a nie nawijać o wampirzych zabójcach. To się może szybko skończyć. No dobra, to tak, pacnijmy to. Zabijmy to. Grać tego ziutka, czy nie?
W sumie, no niech będzie. Tutaj na przykład pójdziemy w przeznaczenie i następną turę. Jeszcze nie będę wyrzucał żadnych kart, no bo to szczerze mówiąc wolę zostawić sobie te karty, aż już będę miał wylewelowanego bohatera do 5 flag. Jezus Maria, ale to zagrałem. Zapomniałem całkiem o tym. No ale przynajmniej 4 damage mu wbiję, więc zawsze coś. Problem w tym, że dwa stwory mi zginęły, pełen wypas. Pacnijmy tym. Pacnijmy tym, no i powiedzmy hol ręki i łuty szczęścia, wątpię, żeby ja grał, chociaż kto wie. Dobra, to i oczywiście przeznaczenie. Następna tura. No nie wyszło źle. Problem w tym, że te dwa stworki zginęły, więc tak czy siak sporo damage'u wbiłem. No jest cmentarz. Co tam wypadnie? Chyba ten... A, wypadł kurczę ten wampir. No dobra, wampir sobie zginie. To też sobie zginie. To jest tak, kolejny rzeźbiarz. Można go w sumie zagrać. Pytanie, czy tutaj go grać? Czy on mi pacnie znowu jakiś gejzerem? Dobra, nie, tutaj. Tak bym miał przynajmniej kontrę na to ten, co tutaj wypadnie z cmentarza. Tym mógłbym zabić i kurczę tym wbić 4 damage'u, ale jak ma jakieś gejzery, to może być nieciekawie. Dobra, dobiorę sobie jakieś karty, może coś jeszcze fajnego dostanę. O, całkiem spoko. Dobra. To tutaj. Pytanie, czy grać tego ziomka. No, jak mówię, jak ma gejzer, to może być nieciekawie. To już jest i tak nieciekawie. Trzeba było zagrać maniaka chyba. Dobra, przeznaczenie i nextura. I dobrze by było, gdyby nie miał gejzera. Chyba nie ma, skoro tym atakuje. Tutaj? Czy tutaj w sumie? Ja Boże. Fajnie. Jeszcze wziął i odrzucił, kurczę, blade kartę. Znaczy odrzucił kartę i skorzystał z umiejętności. Zabił mi sukuba. Pełen wypas. Tak, to mogę zabić, to weźmie sobie i zginie. No to fajnie. Powiedzmy najpierw, że tak. To coś z ręki wyrzucimy. Powiedzmy, że to. To jest w sumie teoretycznie mogę dwa razy tego użyć, to jest 6 damage'u, tak? Bingo.
No gdybym zostawił sobie te obozowiska, to byłoby po zawodach. To bym odpalił, odpaliłbym holud ręki i jest GG. Gościu łutów szczęścia raczej nie ma. No dobra. Najwyżej w następnej turze zrobi się. Teraz tak, to weźmiemy, zabijemy. To też sobie zabijemy. I next tura. No, został gościowi jeden punkt życia, więc <laughs> no tak jak widać, ten deck jest naprawdę spoko. Wystarczy mi jakiś jeden niewolnik nienawiści plus tydzień umarłych jest po zawodach, albo zagram sobie holud ręki i łutów szczęścia, on raczej w tym deku nie ma, więc 16 do 1, no. Sami wiecie, rozumiecie, towarzysze, po prostu deck jest zacny. <laughs> No dobra, to sobie zginie. Bo inaczej Matula by zginęła w następnej turze. No i teraz jakiś discard po prostu na jego ostatnią kartę i byłoby fajnie. A jak nie, to holud ręki. No dobra, czy ja dostanę kolejnego demona? God damn it, to jest 7. Ale to jest GG i tak. Dobra, to ja sobie zagram tego ziomka, zagram sobie to, zabiję to. No i tak jak widać jest po zawodach. Niezły deck, nie? <laughs> Też tak mi się, kurczę, coś widzi, że ten deck jest całkiem spoko. Chociaż ta matka w standardzie to tam nie wiem, no szału nie robi na mnie. Ona jest dobra w open, ale w standardzie grać matką to jest wyzwanie po prostu nią grać. Jezu, znowu ten sam ziomek. No dobra. Może się zrewanżuje, kto wie. Okej, to w takim razie maniak. No, rozdanie nie jest za ciekawe. Coś takiego. No dobra, to sobie zagramy rzeźbiarza. Tym się można ewakuować i next tura. Teraz trzeba pamiętać, że ma jakieś gejzery upierdliwe i coś takiego. Jakieś inne rzeczy, oczarowania i jakieś pożeracze dusz. Tretete, wziął, przeskoczył. No dobra. Będziemy się bawić w berka w takim razie. Portal? Padł na gejzer. Gejzer będzie lepszą opcją, no dobra. To tak, tym się znowu ewakuujemy. Pytanie, czy on ma gejzer kolejny. Dobra, tego ziomka tutaj. Przeznaczenie. No i można odpalić łut szczęścia, bo pewnie ich nie ma. A, god damn it.
Dobra. W takim razie co? Odpalimy sobie obozowiska. Most. Ten ziomek. I maniak. No coś mogę zagrać. To jest 5, 7 z tym. Jak to zrobić? Ten koleś tutaj. To tutaj. Teraz można albo most. Ja mostu chyba nie będę używał. Zostawię sobie most na później. Tutaj zobaczymy, co on ma na ręce. Ma jakieś zaklęcia, cmentarz i stwory. No dobra, spoko. Okej, to... Na pytanie, czemu to nie ma opcji ten budynek. To powinno być, nie wiem, mi się wydaje, że powinna być opcja jeszcze budynek, ten hołd ręki w sumie. To jest tak jakby, nie wiem, czwarty rodzaj karty. No bo jest, kurczę, stworzenie, czar albo łut szczęścia. A budynek? No budynek też się zagrywa, więc powinien chyba ten hołd ręki być wzbogacony o budynek. Coś mi się tak widzi. Chociaż nie wiem, może jestem w błędzie. Może nie powinno tego być. Tak jakoś mi... No pytanie, czy on ma jakiś ten gejzer? Nie ma. Dobra, 2 damage'u na klatę siadło. 5. Nie ma tego drenażu. 1. Dobra, to pacnijmy. To też. Ciekawe, czy ma jakieś gejzery. Jak ma gejzer, to będzie nieciekawie. Więc szczerze mówiąc, tak nie chce mi się grać tego specjalnie. Pójdę w to i najwyżej mu wywalę mostem coś i tyle. I co? I next tura. Zresztą na ręce nie miał gejzera, ale mógł mu dojść w międzyczasie. Okej, czy on grał ten? To ja teraz będę bardzo zadowolony, jak wyrzucę mu tym oczarowanie. Bo na bank ich ma sporo. Jedno ma w ręce. Hello. Co dalej? Teraz mogę to odpalić. To będzie 3 damage'u kolejne. To też jest niezła opcja. To wziąć, zabić, chyba że odpalić tydzień najemników i zabić to. A się mija z celem. Dobra, coś takiego. No i to tyle w sumie. Next tura. 14 do 7, no nie jest najgorzej. Coś nie wyszło. Coś dalej nie wyszło, nie wychodzi.
Donki, donki, Boże, jaki rush. Sama taniocha, nieładnie mówiąc. Dostanę coś fajnego? Tak, same stwory. Jak to grać? Tego tutaj. Tego powiedzmy tutaj. No i to tyle. Niewolnik nienawiści by mi styknął. Chociaż nie, no on też by dużo, dużo tutaj nie zadziałał. No a coś czuję, że chyba to w topie. No i jeden punkt życia mi zostaje. <laughs> Jaki napór, Jezus Maria. Same jakieś latające tanie stworki. No dobra, mogę wywalić mu jakiś czar, ale co z tego, to zadam mu tylko 2 punkty damage'u, więc szału nie ma. Że ma coś? Ma gejzer. 8. W sam raz. Tak jednej linii nie zablokuję, więc to jest raczej GG w tym momencie. Koks tutaj, to tutaj, to tutaj, no i niestety w topa. Co zrobić? Uch, lodowa broń grubo. I jeszcze tydzień najemników. Jest, udało się. O kurczę, gościu po prostu aż się gotuje. <laughs> Okej. Jezus Maria. Udało mu się zrewanżować. Okej, to ja nie będę nagrywał trzeciego odcinka, bo jestem troszkę chyba zmęczony. <clears throat> I trochę mi się spać chce, także podaruję sobie trzeciego odcinka, trzecią walkę. Podaruję sobie jeszcze, ewentualnie pokażę deck, jakby ktoś chciał zobaczyć, jak wygląda. Całkiem spoko deck, no na pewno do najtańszych ten deck nie należy. Można powiedzieć, że to jest taki, na chwilę obecną jest to pewnego rodzaju top deck, no, mówiąc tak w miarę skromnie powiedzmy. Także no, na pewno jest to dobry deck, tak jak widać, na pewno to śmiga fajnie. To jest bardzo zbliżony deck, powiedzmy, no może nie zbliżony deck, ale taki bardzo tak szybki deck jak ten, jak Deleb na tych swoich, kurczę, całych demonach. To jest, nie wiem, tak mi się wydaje, że bardzo podobne. No bo w sumie tych stworów też praktycznie te same stwory co ten, co u Deleb, tylko że gramy większą ilość łutów szczęścia. A u Deleb gramy z kolei zaklęcia, więc też można grać łuty szczęścia, ale to po prostu tu Ignatiusa trzeba, to aż się prosi o to, żeby grać łuty szczęścia, dlatego że to wszystko się kombi z jego pasywką, więc no mówię, no. Jest to ciekawy deck na pewno jest to no, bardzo zbliżony deck do decku obecnie tego, którego gram na Deleb, więc to bardzo podobni bohaterowie tak naprawdę. No może nie bohaterowie, ale talie. Dobra, dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej!